No, mieliśmy razem zajęcia.
Jestem gotowy do startu.
Bardzo proszę o rejestrację wszystkich uczestników biegu.
Dobry, jakie numery? Jak ktoś zapisany?
Imię i nazwisko.
Na samym początku to od razu jak zaczyna się start, to biegniemy w lewo. Tak? Strzałkami pomarańczowymi jest zaznaczona trasa, także nie powinni się Państwo zgubić. Ode mnie to tyle.
Dalej, dalej, dziewczyny, jeszcze!
I córka jest przed tatą.
Chciałbym tylko uczestników biegu poinformować, że wśród biegnących był profesor Uniwersytetu Ekonomicznego, pan Gorynia, który biega regularnie. I również, uwaga, jego były nauczyciel, pan Andrzej Pietrula, który również biegł w tym biegu. Oklaski dla tych panów oczywiście.
Sądzę, że możemy pogratulować organizatorom. Weszliśmy w dobrym tempie, z dobrym tętnem w uroczystości z okazji stulecia liceum i życzymy, aby w takiej atmosferze przebiegały dalsze wydarzenia dzisiejszego dnia. Najważniejsze dzisiaj nam towarzyszy radość, bo z nauką, tak jak w hymnie inauguracyjnym, rok akademicki jest Gaudeamus. Cieszmy się, cieszmy się życiem, cieszmy się nauką. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Przede wszystkim nauczycielom wychowania fizycznego oraz naszym uczniom, którzy bardzo mocno zaangażowali się w organizację tego biegu. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia za rok. A Państwa zapraszam do kolejnych punktów obchodów stulecia liceum. Zapraszam na mszę na godzinę 12 do klasztoru, zapraszam później do budynku szkoły, no i osoby, które się zarejestrowały do Domu Kultury Hutnik. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Szkoła to miejsce, gdzie mamy otwierać się na dobro, prawdę i piękno.
Człowiek jest wezwany do tego, aby to dobro czynić. Jezus mówi, kiedy przychodzi do niego bogaty młodzieniec, mówi, zwraca się do niego: nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mówi: dlaczego nazywasz mnie dobrym? Bóg jest tylko dobry. I właśnie On jest źródłem dobra, które jest w nas. I dzisiaj najpierw dziękujemy Panu Bogu za to dobro, które się dokonało przez minione 100 lat. Oczywiście należy wspomnieć księdza Franciszka Olejniczaka. To ten, który jest inicjatorem tej szkoły, który także pozostaje w pamięci potomnych poprzez modlitwę przy grobie na cmentarzu, poprzez tablicę na kościele Ducha Świętego i Najświętszego Serca Pana Jezusa. Także dom parafialny jest jego imienia, ulica w sąsiedztwie liceum. To są te wszystkie znaki właśnie wdzięczności księdzu Franciszkowi za jego dzieło. Ale wiemy, że nie dokonałby tego sam, bez wielu ludzi, którzy mu wtedy towarzyszyli, inicjatorów budowy. Będzie dzisiaj jeszcze na pewno w wielu przemówieniach sygnalizowane także ta jego praca, jego dzieło i wszystkich tych, którzy byli razem z nim. Ale także dzisiaj właśnie na tej Eucharystii chcemy ich wspomnieć, aby prosić dla nich o Boże miłosierdzie, o Boże nagrodę Bożego pokoju w niebie. I myślimy także tych, którzy uzdalniali do dobra. To właśnie nauczyciel, pedagog jest tym, który ma uzdalniać młodego człowieka do tego dobra. I nie musimy daleko szukać, wystarczy chociażby sprzed miesiąca zbiórka na powodzian. Przecież wiemy, że tych rozmaitych akcji, zbiórek w naszym liceum jest bardzo, bardzo wiele, ale różnych także gestów dobroci. To jest ta zwykła ludzka życzliwość, której możemy doświadczać każdego dnia jako nauczyciele i uczniowie, ale także ci, którzy ukończyli tę szkołę, bo przecież to także wielu myśli o niej z życzliwością i wdzięcznością, właśnie szczególnie wobec tych, którzy ich prowadzili na tej drodze ku dobru. Szkoła to jest kształtowanie piękna, tego piękna, które jest w człowieku. I tym pięknem są zdolności młodego człowieka, aby także je odszukać, odnaleźć, bo każdy człowiek, który tworzy szkołę, czy ją tworzył, był i jest wartościowy. Każdy ma inne zainteresowania, to też ma inną może drogę do Pana Boga, często bardzo pogmatwaną, ale to właśnie Tutaj przychodzimy do tego źródła, jakim jest Eucharystia, aby też znaleźć to piękno w Chrystusie. Dzisiaj niestety gdzieś wielu chce ten autorytet nauczyciela, pedagoga gdzieś tam obniżyć, wyśmiać, wykpić. Tymczasem nie ma piękniejszego właśnie powołania, jak właśnie w tym przypadku nauczyciel z powołania. Ten, który troszczy się o swoich wychowanków nie tylko przez 45 minut lekcji, ale także towarzyszy im w różnych ich problemach w codzienności, a mają ich młodzi ludzie niemało. I dlatego też, kochani uczniowie, bądźcie wdzięczni wobec tych, którzy wam towarzyszą. I także życzył sobie tego ksiądz Franciszek Olejniczak. Omnes unum sinus, abyśmy byli jedno, czyli aby dyrekcja, nauczyciele, wychowawcy, rodzice, uczniowie, abyśmy byli jedno. Chciejmy także dziś dziękować za tych wszystkich, którzy odeszli do wieczności, nie tylko za księdza Franciszka Olejniczaka, ale za wszystkich, którzy poprzedzili nas do domu Ojca, dyrektorów, nauczycieli, wychowawców, katechetów, tych, którzy także byli rodzicami absolwentów czy obecnych uczniów, bo także oni współtworzą właśnie ten klimat szkoły. Niech wszystkich Pan Bóg przygarnia swoją miłością, abyśmy też szli dalej, ostatecznie ku tej nagrodzie, jaką jest wieczność, abyśmy także nie tylko pamiętali o tym, że służymy Ojczyźnie, ale także Bogu i nieustannie tę relację z Bogiem także kształtowali w tej rzeczywistości szkolnej. Amen.
Szanowni Państwo, mam wielki zaszczyt powitać wszystkich przybyłych gości na uroczystość obchodów stulecia Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Gostyniu. 100 lat temu, 23 października 1924 roku, mieszkańcy Gostynia świętowali oddanie do użytku pięknego obiektu, który bez wątpienia był, jest i będzie perełką architektoniczną na stale wpisaną w krajobraz ziemi gostyńskiej. Do dziś gmach zaprojektowany przez Lucjana Michałowskiego z charakterystycznym napisem umieszczonym na frontonie szkoły Bogu i Ojczyźnie Odrodzonej wzbudza zachwyt i uznanie w oczach mieszkańców regionu.
Z inicjatywą jego budowy wystąpił w 1921 roku, ksiądz Franciszek Olejniczak. Budowla ta miała zostać pomnikiem upamiętniającym odrodzenie Polski po 123 latach rozbiorów. Ofiarność i hojność mieszkańców powiatu gostyńskiego oraz rodaków z kraju i zagranicy spowodowała, że w ciągu niespełna 30 miesięcy udało się wybudować wspaniałą szkołę. W ciągu 100 lat istnienia budynek ten był świadkiem wielu zmian historycznych, jakie zachodziły w naszej ojczyźnie. Chciałbym Państwu przybliżyć kilka istotnych faktów z życia naszej jubilatki. W okresie międzywojennym gostyńską placówką kierowali Eugeniusz Flis, ksiądz Franciszek Olejniczak i Leon Kapcia. W styczniu 1945 roku w wyniku działań wojennych budynek szkoły uległ prawie całkowitemu zniszczeniu. Po zakończeniu działań wojennych ponownie z inicjatywy księdza Franciszka Olejniczaka społeczeństwo gostyńskie przystąpiło do odbudowy budynku szkolnego. 15 września 1946 roku poświęcono odbudowany gmach. Radość nie trwała długo. Komuniści rozpoczęli przebudowę kraju w duchu ideologii marksistowskiej. 1 września 1947 roku gostyńska szkoła została upaństwowiona, rozwiązano dopiero reaktywowane organizacje, zlikwidowano konwikt, zakazano organizowania corocznych zjazdów absolwentów gimnazjum. Dopiero determinacja członków gostyńskiej Solidarności, w tym m.in. nauczycieli gostyńskiego ogólniaka Mariana Bosakowskiego i Włodzimierza Bogusławskiego, doprowadziła do odrestaurowania historycznego napisu na frontonie szkoły 10 czerwca 1981 roku. Od zakończenia II wojny światowej do początku lat 90. szkołą kierowali Jan Gruchała, Antoni Szymański, dwukrotnie Zbigniew Kaźmierski, Maksymilian Józefiak, Aleksy Szmyt. Upadek PRL-u i przełom lat 90. był czasem licznych zmian i stopniowym, częściowym powrotem do przedwojennych tradycji w myśl hasła Omnes unus simus. Wyrazem tego było zorganizowanie w 1994 roku zjazdu absolwentów z okazji 70-lecia szkoły. W wyniku reformy administracyjnej kraju szkoła została przekazana pod opiekę powiatu gostyńskiego. W kolejnych latach budynek szkoły przeszedł proces unowocześnienia i wzbogacenia w nowe wyposażenie. Powstanie dużej, pełnowymiarowej hali sportowej z nową biblioteką szkolną było spełnieniem marzeń szkolnej społeczności oraz mieszkańców ziemi gostyńskiej. Na przełomie XX i XXI wieku szkołą kierowali Edward Sperling, Tadeusz Porzucek, Piotr Radojewski, Lucyna Tęga i Danuta Niedźwiedzińska.
Obecnie gmach szkolny czeka na kolejny etap rozwoju, by sprostać wyzwaniom XXI wieku.
Pozwolicie Państwo, że zapowiem zespół instrumentalno-wokalny pod kierownictwem pani Ewy Kuśnierek. Zespół składa się z absolwentów, obecnych uczniów i przyjaciół pani Ewy. Także gorąco zapraszam, bardzo proszę gromkimi oklaskami powitać nasz chór i zespół. Jak Państwo widzicie, zespół składa się z bardzo wielu osób, skrzyknęli się, pomagają nam przy organizacji dzisiejszej uroczystości, za co im bardzo gorąco dziękuję i myślę, że będzie pięknym urozmaiceniem tej dzisiejszej naszej imprezy.
Szanowni Państwo, muzyka w murach gostyńskiej Alma Mater rozbrzmiewała od początku jej istnienia. Już w okresie międzywojennym, jak czytamy we wspomnieniach z tamtych lat, okolicznościowym spotkaniom społeczności szkolnej, podczas których wygłaszano referaty, deklamowano wiersze, towarzyszyła muzyka. I tak było przez całe lata. Jednak niezwykła przygoda z piosenką rozpoczęła się w latach 90., kiedy powstał chór szkolny pod dyrekcją pana Andrzeja Jankowskiego.
Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Miałam siebie na własność, ktoś zabrał mi prywatność. Co mam zrobić bez siebie, jak żyć, bez siebie jak żyć? Miałam słowa własne, ktoś stwierdził, że zbyt ciasne. Co mam zrobić bez słów, jak żyć, bez słów, jak żyć? Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć.
Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Miałam serce dla wszystkich, ktoś klucz do niego wymyślił. Co mam zrobić bez serca, jak żyć, bez serca jak żyć. Miałam myśli spokojne, lecz ktoś wywołał w nich wojnę. Co mam zrobić teraz, jak żyć, złudzenia, że mogę je mieć. Co dzień nas gna w nowe strony zadyszany czas. 100 lat, 100 spraw wciąga nas, gna nas. I moje dni, wszechobecny pośpiech czasu znak naznaczył mi, może przez to tak lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, bo wspomnienia zostawione.
Pozwolą Państwo, że rozpocznę od pewnej osobistej refleksji. Nie jestem absolwentem gostyńskiego ogólniaka, ale mam do tej szkoły duży sentyment. Po pierwsze dlatego, że absolwentką jest moja żona. Pamiętam liceum ze studniówki, pamiętam także ze szkolnych dyskotek. Pamiętam także liceum z czasów, kiedy miałem okazję pracować w gostyńskiej telewizji kablowej, będąc redaktorem młodzieżowego programu i często gościłem tam z kamerą i mikrofonem, rozmawiając i z uczniami, i z nauczycielami, ale przede wszystkim z panem dyrektorem Tadeuszem Porzuckiem. Zawsze były to sympatyczne chwile, zawsze były to sympatyczne wspomnienia i tak jest do dzisiaj. Chciałbym zwrócić się z pewną prośbą i z apelem. Nasz wielki rodak Jan Paweł II powiedział kiedyś, że wolność nie jest nam tylko dana. Wolność jest nam zadana. Parafrazując te słowa, chcę powiedzieć, że gostyńskie liceum nie jest nam dane. Gostyńskie liceum jest nam zadane. Drodzy Państwo, chciałbym, aby wszystkie osoby, które dziś tworzą liceum, które myślą o jego dobru, które pracują w Zespole Szkół Ogólnokształcących, zawsze o tym pamiętały. Mam nadzieję, że jeśli weźmiemy sobie do naszych serc ten duchowy testament księdza Franciszka Olejniczaka, Omnes unum simus, jeśli wszyscy będziemy szukać tego, co łączy, a nie tego, co dzieli, jeśli wszyscy będziemy pracować nad dobrem tej placówki, jeśli wszyscy będziemy jednością, to ta szkoła ma za sobą nie tylko wspaniałą przeszłość, ale ma też piękną przyszłość, czego wszystkim Państwu życzę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, uroczystość, którą świętujemy, skłania do refleksji. Motywuje między innymi do postawienia pytania o przyczynę oraz o cel powstania naszej szkoły. Co stanęło u podstaw wysiłku społecznego, który zaowocował utworzeniem gmachu gostyńskiego liceum? W udzieleniu odpowiedzi na to pytanie pomocne mogą okazać się słowa przewodniczącego Komitetu Budowy Gimnazjum, Edwarda Potworowskiego, zawarte w mowie skierowanej do prezydenta Ignacego Mościckiego, goszczącego w Gostyniu w 1929 roku.
Sprawa młodzieży naszej jako przyszłość naszego kraju leży nam zawsze na sercu. Korona zabiegów dla naszej młodzieży to zbudowanie tu w Gostyniu ze składek publicznych tak miasta, jak i okolicy gmachu gimnazjum miejskiego jako pomnika wdzięczności ku Bogu za ojczyzny odrodzenie.
Myślę, że ten jubileusz jest dobrym historycznym momentem oddania w depozyt pod opiekę Muzeum w Gostyniu sztandaru szkolnej drużyny harcerskiej z 1937 roku. I teraz pozwolicie Państwo, że zaprezentuję.